Dam, da, da, dam, da, dam, da, dam, da, dam, da, dam. Dzień dobry. Paczka. Uratowany ekspres od, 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 pomniejsze. Od, od, od śmietnika, jak w tytule widzicie. Od śmietnika. Klient kupił nowy, z tego co pamiętam, z polecajek. Yy. No i napisał w komentarzu, że dziękuję za polecajki, że miał Philipsa, ale... No dostałem głośniki. <laughs> Ale czeka na elektrośmieci, no więc że nie mieli, że były z niego wycieki. No więc ja mówię, drogi, drogi kliencie, nie, nie róbmy tego. Nie róbmy tego. Spróbujmy go uratować, ja go wezmę, ja go przygarnę, ja go przytulę. No jest, mam nadzieję, bo otwieram przy was tą paczkę, więc może dostałem cegłę. Kto wie? Już, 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 słuchajcie, tu ciasnawo, ładnie zapakowany. Teraz się do niego dobierzemy. Postaram się nie zdemolować sobie stanowiska. Logitech Speaker System Z sześć dwa trzy, yeah! Trochę jestem przeziębiony, nic nowego, nie? Teraz już, żeby nie pociąć tego, czego nie trzeba pociąć. Chyba nawet przetrwał transport. Dobra, słuchajcie, biorę to na krzesło. Front kamera. Przecież wciskałem koszulka. Pozdrawiam, Sony. PlayStation Polska, pozdrawiam serdecznie. Podobno kompletny, bo się wszystko znalazło do niego. No zobaczymy, co to warte. Ja wiem, znowu Philips, no ale taki się trafił, słuchajcie. No co poradzisz, tak? Wiem, rzucam nim. Kawy się trochę wysypało. Tacka obecna. Klapka obecna. Tu, nie no, on jest z mlekiem manualnym, panie kliencie. Panie kliencie. Coś jeszcze tu zostało? Tekturencja. Dużo folii, folia się przyda, dzięki. Spróbujemy go uratować. Generalnie wiem, że już do was wracam. Czekajcie, wypierdzielę to wszystko. Bum. Dobra, skompletujmy ekspres. Dysza jeszcze może tam być. Tego nie wiemy. O, ale się... O, no jak tu ma młynek działać? To jest wszędzie kawa. Ja już podejrzewam, a wy? Dobra, więc żeby formalności stało się zadość. Siema, Bartek z tej strony, kanał Coffee Doctor. Witam, witam. Cześć, cześć. Słuchajcie, tak to wygląda. Teraz wy zobaczcie. Coś tam spadło, ale jeszcze na początek pozdrawiam i dziękuję, bo byłem, byłem. Gdzie byłem? Gdzie ja byłem? W Medicoverze. Byłem na chwilę, mniejsza po co. I pozdrawiam Beatę. Dostałem prezenty na imieniny zaległe. Ciężarówkę. Patrzcie.
He? I latareczkę. Dzięki. Pozdrawiam. Właśnie, muszę iść do dentysty. Medicover, nie chcecie współpracy? Chcecie mi naprawić zęby? A ja będę wam bił dozgonną wdzięczność do końca moich dni, już niestety coraz bliższych. Dobra, koniec pitolenia. Ciepło się już robi, ale mam też, zaraz wam pokażę, środki zaradcze. Bo tutaj generalnie brakuje ruchu powietrza. A? Już przybliżę na ekspres, po co ten bałagan oglądać. Taki kurczę wiatraczek. Zaraz go sobie tu odpalę. Ciekawe, czy go słyszycie w ogóle. Jestem tego ciekaw. To na pewno słyszeliście. Ja go sobie tu stawiam, niech on mnie tutaj wietrzy. A my co? Odkleimy wszystkie naklejki, bo tu widzę, jest ich trochę. O, tu jeszcze jest blenda. Blenda. Nie ma tej końcówki, albo gdzieś jest w torbie, ale to w torbie. W pudełku. Żebyście mnie widzieli może. O. Cześć. W pudełku. Jak to działa? Trochę brudny ten ekspres, no ale kurczę, no nie wymagajmy od klienta. Klienta, to nie klient tak naprawdę. Od widza, żeby mi czyścił jeszcze ekspres, kurczę. Jest wszystko wysypane, jest wszystko wyrzucone. No bez jaj, no nie będzie mi jeszcze pan, którego imienia nie pamiętam, ale zaraz sobie sprawdzę, to wam powiem. Nie będzie mi pan Piotr chyba? Yy, no czyścił ekspresu, no bez przesady. Ja jestem ciekaw, co tu się wydarzyło. Ja też go nie będę czyścił, ja go uruchomię. O! Ale tu ktoś wjechał ze smarem, słuchajcie, widzicie? Aż mi się już rękawiczka klei. Nie paćkajcie tyle smaru. Jakby wam to pokazać, żeby to było dobrze widać. Tu lampę trochę skierujemy. No widzicie, nie? Wyostrz mi na to. Nie, to jest po prostu, to jest zło. Słuchajcie, to jest zło najgorsze, bo smar klei kawę. To wszystko, ten zaparzacz nie jest bardzo zaniedbany. To, to wszystko jest upaćkane w smarze. No to nie ma prawa tak działać. Jeśli jesteś tu, drogi widzu, pod tym filmem, napisz, czy to ty poczyniłeś ten wazelinową masakrę? <laughs> Jezu, jak to zabrzmiało. <coughs> Nie róbcie z tego mema. Czy to serwis, w którym ten ekspres był? Bo pisałeś mi, że był w jakimś yy, serwisie ten ekspres. Dobra, mniejsza. No tu generalnie jest syfek, no ale tak jak mówię, ja nie mogę się czepiać, no. Żebym jeszcze prosił ekspres, który stał w kolejce na elektrośmieci, żebym ja prosił o wyczyszczenie tego, no. Jest okej, no widać już, gdzie się lała woda. Widzicie, te uszczelki są zrypane, zaraz będziemy je ściągać. To niech się trzyma na razie. Właściwie nie może się trzymać, bo to rozbieramy. O, jest kopułka, słuchajcie, czego szukałem. Na pobocze. Jest i dysza. Wszystko jest komplet, kurczę. No brudny, ale do zrobienia wszystko. Nie ma tutaj tragedii. Dobra, słuchajcie. Nie ma co pitolić. Tylko trzeba trochę oddalić wizję. O.
Jak dlatego się rozkręca, to wiecie, ale i tak wam pokażę, nie? Krętareczka. Hmm, nieprzygotowany do... do... Jak to nieprzygotowany? Co wy gadacie, że nieprzygotowany? To sobie nawet zostawię. Kręcimy gamonia. Kręcimy gamonia. Nie ma śrubek. Nie ma śrubek, czyli jest rozkręcony. Jak to tak? Nie ma śrubek. A on się nie chce otworzyć. O co tu chodzi? Eee, taka sytuacja, panie kochany. Słuchajcie, ten ekspres, ja mam przygotowany tu młynek od innego Saeco, bo ten ekspres przede wszystkim mi raportował pan, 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 pan Piotr. Dobrze myślałem. Dobrze, dobrze pamiętałem, cud. Yy, robię to nożem, bo można, jak się to robi delikatnie, żeby nie porysować obudowy. On nawet nie jest chyba, jeszcze nie patrzyłem na panel. Bardzo zniszczony. Dobra, na razie nie śmiećmy. Jezu, jaki śmietnik się zrobił. O, druga strona. Gdzie jest krętarka? Dzisiaj chaotyczny film. Miało być coś innego, słuchajcie. Miał być test ekspresu. Pewnie będzie w przyszłym tygodniu. Fajnego. W przyszłym tygodniu też, moi drodzy, będzie... Co będzie? Yy, moje polecajki najnowsze. Przejrzymy sobie w internecie ekspresy. Powiem wam, co o nich sądzę. Czy one się będą różnić od poprzednich? Pewnie niewiele, bo wiecie, no w ciągu roku... Teraz właściwie to już niewiele jest wymyślane w ekspresach, słuchajcie. W ciągu roku... Co tam się mogło pozmieniać? Wyszły jakieś nowe modele, to sobie spojrzymy. Ale generalnie będą podobne. No ale stare filmy się nie zawsze dobrze oglądają, nowe się oglądają lepiej. Dla nowych widzów te polecajki na pewno jakąś tam wartość będą stanowiły. No właśnie. Co ci się dzieje, dziewczyno? Sony, ty mnie tak nie wariuj, proszę. O, panel. A czy on jest taki zachetany, czy on jest taki brudny? Sprawdźmy. To jest model z manualnym spienianiem, ale on nie jest bez mleka, moi drodzy, więc... Więc co? No i więc fajny ekspres. Wiecie, że z tymi mlecznymi systemami są problemy, w tych zresztą też. Nie mam odtłuszczacza pod ręką, gdzieś mi go wcięło, ale to... Weźmiemy to antystatem chociaż trochę. No nie jest bardzo zarysowany. Nawet bym powiedział, że jest... Kurna, lusterko, patrzcie. Wiadomo, że to trzeba dopieścić, ale rysy jakieś tam są. No ale nie wygląda źle, nie? Dobra, ale my nie o kosmetyce. Wszystkie naklejki odklejone. No to lecim. No, powiem tak. Ciekawe, kiedy on był w serwisie. Mam nadzieję, Piotrze, panie Piotrze, Piotrze, widzu, wiecie, że ja nie lubię na ty. Mam nadzieję, że napiszesz historię tego ekspresu. Albo ja ją z maili wyciągnę, albo ty napisz nam, kiedy on był w serwisie, co było robione. Bo ciekaw jestem. Młynek odpięty. Tak wrzucony po prostu. No ale to widocznie może klient sobie grzebał, może Piotr sobie grzebał. To jest wszystko do odkurzenia. Hmm. Czy ten młynek się da ruszyć? Da się. Słuchajcie, ja bym podłączył to na razie i sprawdził. Czyli kolorowy do plusa. Tu była wysypka ewidentnie złamana.
To nie idzie tu. To idzie tu. No tu jest rzeźnia, no pokażę wam. No jest rzeźnia w tym ekspresie, ale ja nie będę go teraz czyścił, nie będę hałasował. Generalnie to wszystko, wiecie, jest do mycia, to było milion razy u mnie na kanale. Yy, podłączmy ten młynek, sprawdźmy, bo ja mam, jak sobie spojrzycie, no identyczny. Ten jest sprawny, ten jest sprawny, działa, ale sprawdźmy to, bo tu może być niestety trzapnięta elektronika, plus jest na górze, z tego co pamiętam, czyli czerwony albo kolorowy, tak zwany biały może być do góry. Wyrwane zawleczki. Dziwna sprawa. Czerwony, Bartku, czerwony kofiku. Tu jest straszna rzeźnia. No ciekawe, ciekawe. A w tym młynku to było coś rzeźbione. Wysypka przyklejona. Eee, chyba widać. Czekajcie. Dobra, idź stąd, gumko. Wysypka wygląda mi naklejoną, a może nie? Sprawdźmy to. O, tu była klejona. Jak wam się wyłamie wysypka, ta ona jest źle włożona w ogóle. Nie klejcie jej, włóżcie nową, bo ona jest połamana. To, to jest... No niby na potrzeby domowe, ja powtarzam, można sobie rzeźbić, ale... No, chyba samo mówi za się, tak? Więc nie klej. Ta wysypka kosztuje dwadzieścia pięć złotych netto, no... Jest o tym dużo filmów. Po to te filmy są, żebyście sobie takie proste rzeczy mogli zrobić sami. No, zawleczki powyrywane. To się już nie zapnie. No, szukam kombinerek. Docisnę trochę, żeby to, bo może styku nie było. Ten kabel, ten przewód się nie trzyma w ogóle tego młynka. Więc może nie było styku. Chcę go odpalić, wiecie. Słuchajcie, tu jest niezła rzeźnia. Nie nagrało mi się niestety. Ale akurat odkurzałem, więc tak by był hałas. Ja już tu odkurzyłem, słuchajcie, ten bok. Tył odkurzyłem. Tu było dotąd kawy. Zresztą spójrzcie na boczki, które zdjąłem. No niestety, kurczę, nie kliknąłem, nie odpauzowałem. Dotąd było kawy. No widzicie, jak to wygląda. O, to wszystko, co widzicie tu, bo tego nie odkurzyłem. Ten purchlak, to tu było dotąd. I mówiłem o tym, że tu nie ma co winić Piotra, jeśli to. On tu był ostatni, ale ciekaw jestem nadal historii, bo być może, że zajrzał, zobaczył, że młynek nie działa. No w takim syfie młynek musiał się zepsuć, chociaż jak sami wiecie, one psują się same z siebie. Taka to technologia. Yy, zajrzał, stwierdził, nie no, młynek nie działa, zobaczył, ile młynek kosztuje, w serwisie oczywiście jeszcze więcej, bo plus usługa. I olał to, kupił jakiś nowy ekspres Piotr, nie pamiętam jaki. Myśmy mailowali chwilę. Ale ja spróbuję uratować ten ekspres, na pewno złączka do wymiany. Wszystko do czyszczenia to wiadomo, nie opłacałoby się w serwisie naprawiać tego ekspresu, słuchajcie. Do czego zmierzam? Młynek. Robimy test. Ja go rozebrałem z obudowy, żeby zobaczyć, czy wszystkie wężyki są podłączone, ponieważ tu był taki, widzieliście, rzeźnia porozłączane wszystko. E, żeby nie odpalić go, żeby coś się nie polało, moi drodzy. E, mamy zaparzacz włożony.
Widać? Nic nie czyszczone. Mam wodę przyniesioną, coś tam w niej pływa, ale słuchajcie, to jest do kompletnej renowacji, można nazwać. Wkładam wodę. Od razu patrzymy, czy nic się nie leje. No co, zobaczmy, czy on się włączy. Młynek podpiąłem. Nie pamiętam, czy to się nagrało. Na wariata dzisiaj, słuchajcie, delikatnego. Nie mam gdzie wpiąć ekspresu, ale mam gdzieś tu kabelek chyba luzem. Tak jest. Mamy to. Ach, on ma zintegrowany. No to co, wypinamy ten kabelek. Wpinamy ekspres. I teraz tak, zgaśnie światło? Napisz w komentarzu. Czy nie zgaśnie? Nie wepnę tu tego. Muszę wypiąć sobie jeszcze jedną ładowarkę. I ognia. Brak reakcji. Ja tu patrzę, czy tu nic nie fika. On nie zrobi raczej kawy, ani nie przepłucze się, bo... Chociaż, kto go tam wie. Dobra. Bo są wyrypane o-ringi na paluchu, na zaworze wody. Co on nam tu sygnalizuje? Grzeje się. No dobra. To idziemy na lewą stronę. Ja wam będę tutaj zeznawał, co się dzieje na ekranie. Na razie kręcą się cztery diody. W sensie, no w kółeczko, wiecie o co chodzi. O. Widać, nie? Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli on się w tej chwili nagrzewa. Czy się nagrzewa? W rękawiczce mogę nie poczuć. Należy założyć, że tak. Hmm. O? O? Patrzymy, czy tu nic nie leci. Gotowy do wyłączenia, mam pstrykaną listwę. Zasłaniamy monitory. Jeszcze mi powiedz, że się przepłuczę. Miał szansę. Co prawda są wyrypane o-ringi na paluchu, ale to, że woda nie popłynęła z wylewki, to akurat nie stanowi problemu. Kalk clean się świeci. Tu leci para. Sprawdźmy młynek. Czy on działa? Mam przygotowany drugi. Przytrzymam go, bo on tam jest źle włożony. Ten młynek jest zablokowany, moi drodzy. On rusza, on próbuje ruszyć. Wyłączam. Kurczę, to i młynek odzyskamy, jeszcze się okaże. Czy ja na pewno wyłączyłem to? No dobra. Mam wrażenie, że młynek stoi dęba. Słuchajcie, no to pff, rozkręćmy go. Wiecie, że to nie jest wielka filozofia, to już o Philipsie Latte Go, słuchajcie, to już chyba wszystko powiedziałem. Naprawdę. Poza naprawami elektroniki, ale ja się tym nie zajmuję. Przypominam, jak wymienicie tylnią elektronikę, ona wam nie zadziała. To musi być programowane. Zobaczmy. Pokaż, kotku, co masz w środku. Hmm. Kombinerki.
O panie, on dęba stoi. Tu silnik stoi dęba. To efekt pewnie tego kawowego syfu. No ja ukręcę ten plastik, ale dobra. Zobaczmy, co tu jeszcze siedzi. Chociaż tu się raczej nie wygląda, żeby coś dostało. Gdzie ja mam jakiś szpikulec? Poczekajcie, niech ja się wychylę. O, może być. Może być. Patrzymy. Mogło w sumie tu coś wpaść. Zaraz się dowiemy. Łopatki. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Zaraz go włączymy po prostu bez górnej pokrywki. Będą fajerwerki. Coś tu kurde siedzi. Czy mi się wydaje? Raz, dwa, trzy. Tu coś siedzi. Czy nie? Bo już zgłupiałem. Przyjrzyjmy się mu. Zoom, żeby było światło. O, teraz ładnie widać, nie? Wiecie, gdzie mi się wydaje, że coś siedzi? A nie, to tak jest. Tu jest łopatka. Tu jest łopatka. I on się nie chce kręcić, bo pewnie jest zatarty na ślimaku. Bo on się powinien chcieć przekręcić w ten sposób. Albo kleju się wlało do środka. Nie ma co z nim walczyć. Do rozebrania, ale silnik tego młynka, słuchajcie, kosztuje sto sześćdziesiąt złotych netto, jakoś tak niedużo. Czy warto w tym grzebać? Moim zdaniem nie. Mamy komplet działający, nawet jeszcze trochę kawy w nim jest. Wepnijmy go. Wyłączyłem z prądu. Wepnijmy go. Czarny do dołu. Czerwony plus u góry. Wkładam ten młynek byle jak, byleby tylko siedział. Chodzi o to, żeby on zamielił. Ale już ten dźwięk bzyczący mówi nam jedno. Elektronika jest sprawna, czyli warto ten ekspres ratować. Dobra, ja go włączam. Od razu mówię, bo już na to zwróciliście <clears throat> sorry, uwagę w poprzednim filmie, czy live'ie, że pstrykam tylko listwę, odpina mi też fazę ta listwa, odpina nie tylko yy, neutral, czy jak to się tam nazywa, więc nie martwcie się, jak wyłączam pstryczkiem, to wyłącza się cały ekspres, nie kopnie mnie. No i zobaczmy. No na razie to woda. Wyjmę rękę z ekspresu, nie bawmy się tak. Zamieli? Jak myślicie? Ach, jeszcze się musi nagrzać. Czyli problemy. Czyszczenie kompletne. Nie widzieliście, szkoda, co tu się wydarzyło. No ale mniej więcej po obudowie mogliście stwierdzić. Wymiana, zresztą zaraz podsumujemy. Teraz płukanie. Chcę, żeby zrobił kawę. To jest cel dzisiejszego filmu. Ratowanie przed śmietnikiem. Możecie to zrobić we własnym zakresie. O, patrzcie, nawet na tych obżartych o-ringach się płucze. Czyli jak uda się zrobić kawę, to robimy podsumowanie i opis, co należy tu zrobić.
A ten młynek to już widzę był coś dłubany, stary, dobra. Nawet można by było, tylko nie mam, kurczę, słuchajcie, pojemniczka tego mojego słynnego hopera wyciętego z napoju. To muszę Goszę poprosić, to mi zrobi nowy. No ale zmielmy. Łapą. Nasypiemy do młynka i tak się to już gorzej nie wydarzy. Przytrzymam. Trzy, cztery. Jakieś pytania? Nie mam co zrobić nawet kawy, bo mi filiżanki wcięło. Niech się zrobi w tackę. Zaraz podsumujemy, słuchajcie. Szybki film na sobotę, luźny. Ale chciałem wam pokazać, a teraz to się potwierdziło, bo mogło być gorzej oczywiście, że warto to ratować. Dobra. Dobra, słuchajcie, mamy to. Co należy zrobić? Na pewno wymienić młynek. Czy cały, czy tylko silnik, to się zaraz dowiemy, słuchajcie. Ale czyszczenie. Kompletne. Kompletne czyszczenie. Tak naprawdę jest tu kupa roboty z tym czyszczeniem. Młynek powiedziałem, wszystkiego czyszczenie, kawę robi. Kawę robi. Właśnie, jeszcze nie sprawdziliśmy najważniejszej rzeczy, słuchajcie. Czy on spieni mleko? No ale to będzie szybka piłka. To jest nieruchome, ruchome, dobra. Czy spieni mleko? No wiadomo, trzeba mieć mleko, ale chodzi o to, czy będzie się generowała para. To jest dla nas najważniejsze. W tej chwili się nagrzewa grzałka. Czy on mi już pozwala wdusić play? Tak jest. No. Na co czekamy? A teraz dopiero grzeje. Ten efekt w tych Philipsach to nie jest LatteGo, bo LatteGo to z dzbankiem, czyli Philips model, model, nie powiedziałem. Napiszę wam. Zasłaniam, żeby nie chlapnęło, bo sami widzicie. Zawór wody do wymiany. I teraz tak. Podsumowanie tego. Najdroższa i najtańsza opcja. Silnik młynka zaraz. Będę wam tu pisał ceny, bo ceny się zmieniają, więc ja sobie je sprawdzę podczas montażu tego filmu. Ale czyszczenie. W serwisie od razu wam mówię, nie opłaca się tego ekspresu robić. Nie ma szans. Za drogo. Ten ekspres kosztuje... Będzie wam się tu pojawiać. Ten ekspres nowy, jeśli jeszcze taki jest, kosztuje tyle, co tu widzicie. Na pewno jest konieczne czyszczenie, więc będą wam się tutaj pojawiać te ceny. Przegląd, wymiana uszczelek, bo to się robi zawsze. Do wymiany końcówka grzałki, bo to też się psuje, uszkadza. Yy. No i czyszczenie tego wszystkiego, czyszczenie wężyków, czyszczenie przepływomierza, czyszczenie zaparzacza z tego kitu, który tam widzieliście na początku. No masakra. Model ekspresu E P dwanaście dwadzieścia.
I teraz pytanie, co z młynkiem, słuchajcie. Pytanie, co z młynkiem. A co z młynkiem? Ja obstawiam, że do wymiany jest silnik. No ale rozkręćmy go. Czyli wracamy do widoku na młynek. No to dosyć prosta sprawa, pokazywałem nieraz. Tylko zapamiętujcie ułożenie tego wszystkiego. Wysypka do wymiany, bo ona jest przyklejona. Mi się wydaje, mnie, że do wymiany mamy tylko ten element stalowy, czyli silnik młynka. No ale sprawdźmy to. Cyk, pyk, cyk, pyk. Cyk, pyk, cyk, pyk. Cztery wkręty. Pokazywałem wielokrotnie. Oczywiście trzeba obejrzeć żarna. No ale one wyglądają na całe, nie są popękane. No to zdejmujemy koronę młynka. Nawet tu jest, widzicie? O tym mówię. Jak wam pęknie wysypka, to nawet tu... Zobaczcie, co tu się dzieje. Jak to ma chodzić? Jak tu jest skorupa z kawy. No i teraz klucz. Czy kręci się to żarno? Ja to mam w ogóle wrażenie, że ktoś tu był. Ja mam wrażenie, że ktoś tu był, miód i wino pił. Bo to się powinno lekko kręcić. A to się nie kręci w ogóle. Korona jest zatarta. Masakra. Może jakby to wymoczył. Może jakby to odkręcił, ale to już jest rzeźba, powiem wam. Może ktoś to skręcił. Sprawdźmy. Coś tu było chyba dłubane. Bo obstawiam w takim razie, że silnik po wyczyszczeniu będzie ok, a korona będzie uszkodzona. Tylko wiecie, na czym polega problem? Przynajmniej w oficjalnej dystrybucji tej korony nie da się kupić. No ale spróbujmy go rozruszać. Mhm. Sprzęgło na więcej. Albo się urwie, albo zadziała. Stoi total dęba, słuchajcie. Nie chce się ruszyć, ale ja obstawiam, że tu klej zapracował. Zagadka. Do wymiany cały młynek. Do wymiany cały młynek. Cenę widzicie tutaj. Ja pewnie znajdę jakiś używany, sprawny, na który dam gwarancję. No ale w waszym przypadku te ceny będą wyglądały tak. Teraz wam się wyświetli tutaj całe zestawienie cen, co w tym ekspresie należy zrobić, ile to mniej więcej by kosztowało. No i tyle, słuchajcie. No i tak to wygląda. Od razu mówię, ja sobie uratuję ten ekspres. On całkiem ładnie wygląda. Tylko co z nim zrobimy? Czy ja go wystawię na sprzedaż? Czy na jakimś live'ie może? Rodem jak DeLonghi. Pozyzusiowy. Zyzuś gdzieś tu stoi. O, nie Zyzuś. Wylu- wylutek. Pamiętacie wylutka? No zobaczymy. Do przemyślenia możecie pisać pomysły w komentarzu. Idzie gwiazdka, idą Mikołaje i różne inne. Zobaczymy, zobaczymy. Żaden konkurs, na pewno żadne losowanie, wiecie. Czemu? Jak nie wiecie, to ja, wszyscy wiecie.
Podsumowując, ceny zobaczyliście. Przypominam o tych jegomościach, którzy stoją po mojej tej stronie. Mocna dzida, Coffee Doctor zielona, Coffee Doctor czerwona. Przypomnę tylko szybko. Czerwona sześćdziesiąt procent arabika, czterdzieści procent robusta. Zielona osiemdziesiąt pięć procent arabika, piętnaście procent robusta. Mocna dzida dziewięćdziesiąt procent robusta, dziesięć procent arabika. Dzida najmocniejsza, zielona najdelikatniejsza, czerwona złoty środek. Zapraszam do zamówień. Mail na dole, kawa małpa coffee doctor kropka p l. No i tyle, tyle słuchajcie. W szorcie którymś, jak złożę ten ekspres, wypielęgnuję, zrobię wam shorta, yy, jak to wygląda. No i zastanówmy się, co z nim zrobić, bo mnie on jest niepotrzebny. Za mną stoi srebrne DeLonghi z firmy. Ja mam Jurę, jak wiecie. A co z nim robimy, jego mościem? Sprzedajemy normalnie? Licytacja? Aukcja na Allegro? Może wystawimy go od złotówki na Allegro? Co myślicie o tym? Wasze pomysły czekam. Przypominam, moi drodzy. Pytania, porady, tylko i wyłącznie grupa na Facebooku. Link w opisie filmu. Zaglądajcie tam. Yy, Discord, serwer, zapraszam. Za wsparcie kanału, ale to jest coś dodatkowego. Nie tylko o kawie, o życiu. Śmiesznie, wesoło, fajna grupa ludzi. No i oczywiście, jak się podobało i jak chcesz być powiadomiony o tym, co się stanie z tym cudeńkiem, to zasubskrybuj kanał, daj łapeczkę w górę, napisz komentarz. Pozytywny, negatywny, tylko nie piszcie głupot, bo głupoty to nawet YouTube wycina. Tyle z mojej strony przy sobocie, moi mili. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam was serdecznie. Widzimy się na live, prawdopodobnie w najbliższy poniedziałek. Obserwujcie, subskrybujcie, będziecie powiadomieni. Pozdrawiam was, mówił do was Bartek, kanał Coffee Doctor. Trzymajcie się, cześć. Napisz, czy to ty poczyniłeś ten wazelinową masakrę?